Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Dobra, w sumie to muszę uważać, bo wiecie, jeszcze mnie skopyrajtują. <laughs> Nie ryzykujmy. Witam cię w siódmym dniu naszego pięknego vlogmasu. To już tydzień. Jestem w szoku, naprawdę. Ciekawe, czy uda się to pociągnąć aż do świąt. Przekonamy się. Już wkrótce. Dzisiaj chciałabym, żebyśmy przenieśli się trochę dalej. Tak trochę w kosmos. W sumie to nie w kosmos, ale chciałabym pomówić o ludziach, którzy potencjalnie chcieliby nas w ten kosmos zabrać. O ludziach, którzy mają przeróżne wizje na temat tego, jak powinna wyglądać nasza planeta, jak powinna wyglądać ludzkość i jak powinniśmy żyć jako społeczeństwa. Bo nie wiem, czy wiecie, ale taki Elon Musk ma 11 dzieci. Czy to dobrze? Nie. Naprawdę nie wiem, czy potrzebujemy na naszej planecie więcej Elonów Musków. Jedno jest pewne, na pewno ma dużo pieniędzy na alimenty, więc się nie czepiajmy. Jeżeli wydaje ci się, że Elon Musk robi sobie te dzieci tak po prostu i nie ma w tym żadnej większej agendy, to jesteś w błędzie. Elon Musk jest jednym z miliarderów pronatalistów, a więc ludzi, którzy uważają, że dzieci powinno rodzić się jak najwięcej. Im więcej, tym lepiej.
Ta, lepiej jak jest więcej.
Co ważne, sądzą też, że te dzieci powinny się rodzić w odpowiednich rodzinach, takich właśnie miliarderskich. Wtedy będzie najlepiej. Ewentualnie w rodzinach profesorskich, lekarskich, no wiecie. Ogólnie dużo dzieci powinni mieć mądrzy i bogaci ludzie. Co ciekawe, w przypadku miliarderów wydaje się, że to robienie sobie dzieci to takie trochę kupowanie jachtów. Dzieci stanowią dla nich takie kolejne akcesorium. Łatwo jest je wyprodukować, bo można zrobić in vitro albo wykorzystać surogatkę i nie widzą tutaj żadnych etycznych przeszkód. Mimo tego, że jak dobrze wiemy, nie jest to najbardziej etyczna forma posiadania dzieci z możliwych, ale w przypadku miliarderów nic nie stanowi tutaj przeszkód i granic. Można zapłacić za wszystko i po prostu wyprodukować sobie dzieci. Przy tym wszystkim z łatwością mogą potem na różnych konferencjach technologicznych mówić o tym, że ludzkość wymiera, podczas kiedy przeciętny zjadacz chleba ma pewnie duży problem z tym, żeby opłacić nianię czy żłobek i żeby utrzymać całą rodzinę. Co ciekawe, są to często ci sami lub podobni ludzie, którzy jeszcze jakąś dekadę temu ostrzegali przed przeludnieniem. Mówili o tym, że będziemy musieli wszyscy uciec na Marsa, bo globalne ocieplenie i nadmiar ludzkości sprawi, że po prostu nie będziemy w stanie funkcjonować na tej planecie.
I mean, I think we should take the actions, the set of actions that are most likely to make the future better,
Teraz jednak zmieniają zdanie. Przecież jeszcze nie tak dawno wydawało się, że Ziemia nie udźwignie tych 10 miliardów ludzi. A teraz co, nagle brakuje im rąk do obsługiwania robotów? Albo osób do tego, żeby skolonizować Marsa? Bardzo ironiczne.
and then reevaluate those actions to make sure that it's true.
To bardzo ciekawe, jak trendy się zmieniają. Jeszcze chwilę temu słyszeliśmy o ograniczaniu śladu węglowego i zrównoważonym rozwoju. A teraz tech bros brzmią jak katoliccy księża, nawołujący do tego, że powinniśmy mieć więcej dzieci. Elon Musk Jak wiemy, nie tylko mówi, ale też robi. Ma tych dzieci już dosyć sporo i pewnie jeszcze się nie zatrzymał. Co najlepsze, potrafi mieć je z kilkoma partnerkami naraz, równolegle. I niech mnie ktoś przekona, że to nie jest fabryka robienia dzieci. W tej wesołej rodzinnej fabryce jest też niestety dosyć smutny wątek. A mianowicie córka Muska, która odcięła się od swojego ojca i myślę, że słusznie, patrząc na to, co na jej temat tweetował, i która to już od jakiegoś czasu pokazuje się w mediach, czasem opowiadając właśnie o swoim ojcu. To, co najbardziej rozwaliło mnie w jej wypowiedziach, to to, że sama przyznała, że czasami o swoim nowym rodzeństwie dowiaduje się z Reddita.
I found out about the existence of my half-brother through reddit.com/r/RuPaul's Drag Race. This is a real thing that actually happened to me. And if it sounds insane, it is. So I'm gonna paint you a scene. The year is 2022, and at the time, me and Grimes, or as I know her, C, are not talking. We're not on bad terms or anything. We're just not talking, as people do. And the specific day of, I didn't really have anything to do, so I was just scrolling on Reddit, and I'm a huge fan of Drag Race, so naturally I was on the Drag Race subreddit. And what do I come across but none other than a tweet from season 2 and All Stars 2 contestant Tatiana. I found this tweet that was cross-posted onto the subreddit, and I had no idea of this at the time because no one thought to let me know. So at the moment, I'm just in complete shock and I don't believe it. So I double check it on the news and turns out it's actually fucking true, and I'm just the last one to find out about it. This is a real thing that happened to me, girl. I found out about my half-brother because of the fucking same parts drag queen, whomst we stan. This isn't to like drag on C or anything. It kind of makes sense how this happened because we just, again, we were not really talking at the time, but I just think it's funny because choices.
Wyobrażasz sobie taką sytuację? Przeglądasz Reddita i nagle dowiadujesz się o tym, że masz na przykład brata albo siostrę. Tak po prostu. Jakoś nikomu nie chciało się o tym wspomnieć. To jest level dysfunkcji, który znamy chyba tylko z show Jerry'ego Springera. Swoją drogą uwielbiam to, jak Elon Musk martwi się o przyszłość ludzkości, o dzietność i o to, żebyśmy wszyscy dbali o rozwój demograficzny na naszej planecie. I tak bardzo dba o ten świat, że nie jest w stanie zaakceptować własnej córki. No ale wiecie, no to już by była przesada. Vivian, która zmieniła swoje nazwisko z Musk na Wilson, czyli panieńskie nazwisko matki, bardzo świadomie odcina się od swojego ojca. I przy tym stała się takim niewygodnym symbolem, bo idealnie pokazuje tę sprzeczność w pronatalistycznej ideologii Elona Muska. Bo co z tego, że możesz mieć 11 dzieci, jeżeli niektóre z nich dowiadują się o newsach rodzinnych z Twittera albo z Reddita. No ale chyba tak już kończy się ta wielka ideowość. Bardzo często osoby pokroju Muska tak bardzo myślą o tych wielkich ideach, które często są dość głupie, ale to już inny temat.
Że zapominają o swoim prawdziwym życiu, tym tutaj, normalnym, na co dzień, nie tym gdzieś tam na Marsie.
Go f yourself. Go yourself.
W sumie to trochę fascynuje mnie ta pronatalistyczna wizja świata wykreowana przez miliarderów. Mamy mieć jak najwięcej dzieci, najlepiej ich dzieci, tych zoptymalizowanych, odpowiednio inteligentnych, odpowiednio wykształconych, wyprodukowanych w fabrykach miliarderów. Dosyć eugeniczna wizja, prawda? Tak jakoś mi się kojarzy. Musk w końcu otwarcie mówi o tym, że inteligentni ludzie powinni mieć więcej dzieci. Ciekawe, no może powinniśmy zacząć robić testy inteligencji, zanim ktoś zajdzie w ciążę. Okej. Czyli w sumie, jeżeli głębiej się na tym zastanowimy, to okazuje się, że problemem nie jest to, że ludzi jest za mało, tak ogólnie. Tak naprawdę jest ich za dużo. Chodzi o to, że za mało jest tych właściwych, tych wybrańców i trzeba jak najszybciej zwiększyć ich populację. Oczywiście na pewno łatwiej jest być pronatalistą, kiedy jest się miliarderem, kiedy można sobie pozwolić tak naprawdę na absolutnie wszystko. Można otworzyć taką fabrykę dzieci i tak naprawdę pewnie prawie nie spotykać się z tymi dziećmi, nie mieć z nimi praktycznie żadnego kontaktu, bo po co? Mogą przecież być urodzone przez surogatkę, a następnie wychowywane przez armię niań. W czym problem? Bardzo ciekawi mnie, dokąd nas to zaprowadzi. Czy rzeczywiście ludzie nabiorą się na taką wizję Elona Muska i stwierdzą, że trzeba sobie robić dzieci? Nie sądzę. Tak więc siedząc przy wigilijnym stole, jeżeli twoja babcia zacznie znowu mówić o tym, że może wypadałoby, żebyś miał czy miała dziecko, pomyśl sobie, że jest niczym Elon Musk tweetujący o 3:00 nad ranem ze swojego kibla. Może to ci pomoże.
Yeah, you my tequila Libra.